Witajcie, tu MinePony w kolejnym odcinku naszej serii. Już postanowiłem, że będę nagrywał serię. Naszej serii Kwadratowe Przygody. No to tak, tworzymy nowy świat, bo ten świat to był taki tylko zapoznawczy, to możemy go delete. Yes, create new world. Jak go można nazwać? Kwadratowe przygody. Przygody. Survival, nie. Creative New World. O. Wgrywa się wszystko. Nie wiem, ktoś do mnie pisze. Zaraz wracam. Już jestem, przepraszam. Ktoś mi pisał na Skype'u. Nie mogą pojąć tego, że jestem bardzo zajęty. Ach, co my tu zrobimy? Widzę woda, ale mi potrzebne drewno jest. Super. Mam inwentory. I wood. Zetniemy sobie drewno. Zetniemy sobie drewno. Drewno sobie zetniemy. Drewno nam się przyda, drewno nam się przyda. Wiem, że może nie umiem śpiewać, ale tak jakoś podśpiewuję. Uff, teraz trzeba coś zrobić. A, to jeszcze nie z tego, to tak. Tu. To. Tak, to raz, dwa. Ach, trzeba tego więcej zrobić. Tak, to. I to. Tak, na wszelki wypadek to mieczyka. Lubię mieć wszystko poukładane.
No i tak, no dzisiaj na pewno zajmiemy się przetrwaniem. Wiecie. Aha. Przetrwanie. Jakąś chatkę by sobie trzeba byłoby zbudować. No to musimy mieć bardzo dużo drewna. Ja żadnych game modów nie mam, więc too many items, ani nic w tym rodzaju. Nie lubię używać, wolę tak jakoś tak naturalnie zdobywać surowce. Dla mnie to jest głupie. Grasz i nic. Nic się nie uczysz, ani nic. Dobra, tu drewienko. 62 jest. Nie. Z tej dżungli trzeba przejść, wyjść. O, tam widzę coś widzę. Woda. I biom pustynny. No super. Ale nie martwmy się, nie łammy się. O, jest normalny drzewo. Normalne drzewo. Jest. O, pizza przyszła. Pizza, będę żarł pizzę. Wiecie? Zaraz będę jadł pizzę. Ja spokojnie nie skończę tak szybko odcinka, jak wam się wydaje. Z tego nie miejcie mi za złe, że mało mówię, albo że nie, że tak chaotycznie wszystko. To jest mój drugi, bodajże tak, drugi odcinek. Tego samego dnia wrzucony. Znaczy nie, on będzie wrzucony 9 albo 10. A ten, co miałem, to już wrzucony 8 już. O! O, o. Tu by się tylko trochę zabudować.
A jakbyś chciał pizzę, to proszę na ogródek.
Dobrze. Więc tak. Bum. Bum. O, ciemno, o matko. O matko i córko.
Słyszysz?
Tak.
Żebyś mieszkanie kupił.
No. Więc tak, to się obudujemy.
Idziesz na ogródek?
Tak, tak. Aj, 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 aj. Ty.
Co ja zrobiłem? Tak. 1, 2, 3. A, nie chcę mi się już. Zaraz walniemy sobie piękne drzwi. Drzwi sobie piękne walniemy. A rachu, ciachu. I po zamachu. Na ogródku. Na ogródku, na ogródku. Nie lubię trochę, jak mi ktoś przeszkadza, ale to teraz tak, bierzemy się za wykopaliska. Trzeba jakiś wągiel wykopać, albo coś. Widziałem tu gdzieś w tej jaskini wągiel, wągiel. Idealne miejsce na pierwszą noc. Po prostu aż zaszokowałem. Zawsze jak oglądałem odcinki, to zawsze coś znajdowali. Nagle pam! Ni stąd, ni zowąd. Mi też się to zdarzyło. Piecyka. Tak. Tu, bach. Udem ul będę palił. 3 na 3, więc idzie hardcore. Znaczy call, hardcore. Tu jedną. O, mówię, że jest wągiel. Tu jedną, tu jedną. Jeszcze jedna mi została. O, tu będzie tu, o, walniemy. Tu. A tutaj taki jest. Tu ogarniemy trochę. Upatrzę, żebym sobie nie zrobił. I co teraz? Co teraz? Nic, teraz trzeba się tak kopać. No i dobra, tu jest trochę ogarnięte. A, jeszcze by się przydało schodków zrobić. Tak, 5. Raz, 2, 3, 4. I tutaj tak wrżniemy.
I będzie schodków 5. Mogę zostać. No, tu gdzieś się walnie łóżko. <gasps> Właśnie, nie ma wełny na łóżko. Węgiela powydobywamy. Jest wągl, wągl. Już myślałem, że z drewnianego nie wylatuje wągl. Wągiel. Wągla. Chcę więcej wągla. No czy tylko kilka kratek wągla, nie róbcie sobie jaj. To będzie więcej. Nie będzie więcej. Lipa. Lipa, lipa, nie ma wągla. Uff. Ale się dużo tego wągla zrobiło. Dobra, mamy te, mamy te. Idziemy na